Dlaczego małe sprawy mają duże znaczenie w zarządzaniu? Nowoczesne zarządzanie, a przede wszystkim skuteczne zarządzanie. Tytuł: Małe, drobne sprawy. Jaki mają wpływ na zarządzanie w ogóle? I omówię tutaj dwa aspekty dotyczące właśnie drobnych spraw, a które mają zasadniczy wpływ na to, jak w ogóle zarządzamy, jak jesteśmy skuteczni. Pierwszy obszar. Menedżer. Wyobraźmy sobie, że jest dyrektor, który przyjmuje sprawy pracownicze, które do niego dochodzą. Różnego rodzaju. Ktoś przychodzi do niego i mówi: szefie, chciałbym, aby szef spojrzał na to, bo tu potrzebuję prawkę. Albo co mam zrobić, bo. Albo ktoś przychodzi i do zatwierdzenia jest jakaś kwestia. Albo ktoś przychodzi i mówi: mam pomysł. I tak dalej, i tak dalej. Nazwijmy to drobnymi sprawami. Mówiąc o pomyśle, mam na myśli też jakiś drobny pomysł, a nie jakaś propozycja strategii, którą trzeba szeroko omawiać. I teraz uwaga. W momencie, kiedy ja jestem dyrektorem, szefem i tak dalej i przyjmę sobie taką politykę. Ktoś przychodzi do mnie, daje mi jakąś małą sprawę, a ja mówię, dobrze, to zostaw mi to. I odkładam taką kwestię z boku u siebie na biurku. I zajmuję się dalej pewnymi kwestiami. Za chwileczkę przychodzi ktoś następny, za 15 minut daje mi następną rzecz. No to znowu odbieram ją i odkładam. Mówię, zajmę się tym później. I dochodzą do mnie, powiedzmy takich 5-8 rzeczy pojawia się u mnie na biurku, które sobie odkładam. I każda z nich jest relatywnie drobna. No bo ja jestem dyrektorem, zajmuję się rzeczami strategicznymi i tak dalej, i tak dalej. No to są jakieś kwestie. Ktoś potrzebuje parafkę, ktoś potrzebuje spojrzenie, ktoś potrzebuje zatwierdzenia, ktoś potrzebuje spojrzenia, czy to jest ok i tak dalej. I odkładam takich rzeczy 6-8 w ciągu dnia. I robię tak następnego dnia, robię tak następnego dnia. Jest bardzo dużo menedżerów w naszym środowisku, zresztą wszędzie na świecie, którzy tak robią, bo to są drobne rzeczy. Teraz wyobraźmy sobie, że po 3 dniach na biurku mamy 20 kilka takich spraw. I zastanówmy się nad jedną rzeczą. Te 25 spraw, które pochodzą od na przykład 15 osób, bo może niektóre przyniosły nam dwie takie sprawy. Jakie one są istotne, każda z tych spraw pojedynczo, w skali tematów, za które ja jestem odpowiedzialny. Ponieważ wiem, że to są drobne sprawy. W związku z tym odpowiedź zawsze brzmi: no, to nie jest taka wielka sprawa. Przecież gdyby była wielka, to bym się nią zajął od razu. A ja ją odłożyłem. Dlaczego? No spojrzę na nią, no przecież jestem dyrektorem, mam tutaj rzeczy strategiczne, taktyczne, kalibru większego, więc te rzeczy muszą poczekać. Przecież ja jestem dyrektorem. I tak sobie czekają. I teraz zastanówmy się, Nad innym pytaniem, nie czy taka drobna rzecz jest zasadnicza w całości naszej strategii działania, tylko jaki wpływ ma 25 drobnych rzeczy leżących na biurku, pochodzących od moich podopiecznych, nazwałem ich 15, od 15 podopiecznych, jakie to ma znaczenie, że one przez tydzień leżą i tam tematy się nie ruszają? No, tu odpowiedź jest już zupełnie inna. Jaka? I to jest do przemyślenia. Te 25 tematów trzymanych na biurku przez tydzień, dopiero którymi zajmę się w poniedziałek, wtorek następnego tygodnia, to bardzo często jest blokada działania na dużym obszarze firmy. Co to jeszcze powoduje? Powoduje spadek motywacji, bo człowiek czuje, że to jest drobna sprawa, dyrektor się tym nie zajął, ale ta drobna sprawa dla tego podopiecznego, który do mnie przychodzi, to jest sprawa, która bardzo często nie pozwala ruszyć do przodu. I w związku z tym nie tylko spada motywacja, ale fizycznie te malutkie rzeczy blokują możliwość pójścia do przodu na wielu obszarach. I oczywiście nie oznacza to, że każda z tych rzeczy albo 5 naraz zablokują, albo nie zablokują. Ale kiedy jest ich dużo, mentalnie jesteśmy w stanie, może nie tyle mentalnie, ile pomyśleć o tym jesteśmy w stanie, w ilu punktach jest to wstrzymywanie drobnych działań, a to one składają się u naszych podopiecznych na to, że dany proces, dany projekt idzie do przodu. W związku z tym, co sugeruję? Stosować zasadę następującą. Jeżeli mała sprawa przychodzi do mnie, nauczyć się przepychać ją od razu, albo wariant drugi, ja mam taki zwyczaj, że od razu, jak przychodzi do mnie sprawa, nie odkładam jej, tylko od razu. Ale oczywiście nie zrobię tak z każdą rzeczą, bo czasami wymaga to skupienia się. Ale bardzo dużo takich drobnych kwestii trafiających do dyrektora wymaga tylko jego spojrzenia, bo on niejako zgadza się wielokrotnie z tym, co tam jest. Ale nawet tego podpisu nie składa i zostawia to przez tydzień i to leży i czeka i też demotywuje innych. I teraz uwaga. Dajemy w ten sposób także naszym podopiecznym możliwość odpowiedzi. No wiesz, ja nie mogłem ruszyć do przodu z innymi sprawami, bo to mnie blokowało. I czasami mają rację, a czasami to jest tylko i wyłącznie taka wymówka. I teraz uwaga. Róbmy tak, załóżmy, że tak zrobimy z 80% tematów, a 20% zostaną dłużej. Z takich czy innych powodów, no bo świat nie jest idealny. Wariant numer 2, mam zasadę. Codziennie pozbywam się tych rzeczy. Bo jeżeli zrobię to w ciągu 24 godzin następnego dnia, wrzucę to już w akcję, odbiję to do swojego podopiecznego, sytuacja się zmieni. Będzie lepiej. Przemyślmy to sobie, to ważna kwestia. A teraz drugi aspekt tematu. Drobne rzeczy mają duże znaczenie. Wyobraźmy sobie, że Podopieczny do nas przychodzi, rozmawiamy z nim i on mówi: dobrze szefie, to ja tam jutro przyślę panu propozycję, jak to zrobić. To jest drobna sprawa, nieistotna w tym głównym ciągu naszej działalności. Rozmawiam przez telefon z moim podopiecznym i on mówi w ten sposób: dobrze szefie, to w takim razie ja jutro powiem to Karolowi i tak zrobię, żeby on poszedł i dowiedział się o to i przyślę nam informację. Fajnie. Trzecia sprawa, to ja to biorę, ja to przemyślę i zaproponuję w tym tygodniu, co zrobić. Jakaś drobna sprawa. Od razu mówię o drobnych sprawach. I teraz ludzie idą w tango z rzeczywistością. Procesy trwają, firma działa, pojawiają się wyzwania, problemy, pojawiają się porażki, zwycięstwa, ale przede wszystkim po prostu bieżączka. I w tym wszystkim, ponieważ było to w powietrzu, hasło pojawiło się, dobra, ja to zrobię, nikt tego nie zapisał i tak dalej. Wyobraźmy sobie, że tych trzech pracowników podopiecznych, którzy powiedzieli, to ja to zrobię, w tym całym rozgardiaszu, pracując bardzo zaangażowanie, rozumiejąc, że przecież są ważne sprawy i trzeba się nimi zajmować, po prostu te trzy małe rzeczy opuścili. I wyobraźmy sobie teraz, że po półtora tygodniu, tak, mija ileś tam 10 dni, ja nagle sobie przypominam, że albo życie mi przypomina, że fajnie byłoby mieć tą rzecz, do której przecież ten Karol się zobowiązał już półtora tygodnia temu i powiedział, że to będzie następnego dnia albo w tym tygodniu. I teraz ja do niego dzwonię albo idę do niego i mówię, słuchaj, ty miałeś to przygotować. A on mówi, o szefie, przepraszam, zapomniałem, no bo byliśmy tak zajęci i tak dalej. Dobra, to ja to przygotuję. I każdy z tych ludzi, którzy powiedzieli, ja to zrobię, miało odpuszczone, sami tego nie przypilnowali i nikt się o to o nich nie zapytał. Dopiero gdzieś to tam trafia albo po prostu umiera śmiercią naturalną. Jaki to jest sygnał dla podopiecznego? Sygnał jest następujący. Nie ma problemu z tym, że się zobowiąże i czegoś nie zrobi. Oczywiście w jakich kwestiach? Drobnych. Bo jeżeli ktoś się zobowiąże do rzeczy bardzo zasadniczej, głównej, do tego, co jest kwintesencją naszego działania, albo do jakiegoś dużego projektu, coś jest, ma duży kaliber, to tego raczej nie zapomnimy. Ale te malutkie tematy uczą naszych podopiecznych, że te troszkę większe niż malutkie też możemy przesunąć. A ponieważ te większe niż malutkie możemy przesunąć, to te średnie właściwie też możemy wytłumaczyć, dlaczego żeśmy nie zrobili. Czyli nie uczymy komunikowania się, hej, nie mogę tego dotrzymać, w związku z tym komunikuję, że nie mogę, co z tym możemy zrobić? Ale przede wszystkim komunikujemy się w następującym temacie, przekazujemy naszym podopiecznym a, że nie jesteśmy konsekwentni, dwa, nie musimy w naszej firmie być konsekwentni, trzy, taką kulturą staje się kultura naszej firmy, a w związku z tym, jeżeli ja 5 razy nie zrobiłem na czas, to szósty raz ktoś nie może mieć do mnie pretensji, że czegoś nie zrobiłem, bo ja już wprowadziłam taką kulturę. I to jest bardzo częsty problem. A z czym związany? Kulturowo Europa nie operuje na tak zwanym systemie zarządzania czasem.
A jeżeli ktoś działa na systemie zarządzania czasem, to w momencie, kiedy deleguje jakiś temat, kiedy słyszę, że ktoś mówi, to ja to zrobię, momentalnie wpisuję sobie Karol, środa i z tak zwaną w systemie zarządzania czasem literką D będę oczekiwał od Karola. Jeżeli Karol tego nie zrobi, to ja jako menedżer zatelefonuję i powiem: hej Karol, mówiłeś, że zrobisz, co się dzieje? A Karol powie: ojej, zapomniałem i tak dalej. Mówię, okej, dobra, to co w związku z tym? I teraz jak Karol dostanie taką informację za pierwszym razem, zapewniam was, że szansa, że następnym razem będzie pilnował drobnej małej rzeczy jest o wiele większa. I w ten sposób buduje się kultura skuteczności. Co to jest system zarządzania czasem? Cóż, jeżeli jesteście tym zainteresowani, wejdźcie na naszą stronę i na naszej stronie Quest Change Managers będziecie mogli zobaczyć tam cały program przeze mnie nagrany właśnie na temat systemu zarządzania czasem. Ten program trwa 2 godziny, ale uczy nas, menedżerów i nie tylko, skuteczności, sumienności, a przede wszystkim daje nam spokój, bo pilnuje tych małych, drobnych rzeczy. Bo ktoś, kto jest na systemie zarządzania czasem, nie musi pamiętać dlaczego, bo nie musi pamiętać ktoś czegoś, czego nie musi pamiętać, bo pamięta system. Dlatego zapraszam serdecznie. I oczywiście zapraszam Was do tego, abyście się podzielili tą informacją z innymi, na przykład porozmawiali o tym w swojej firmie, bo świeca, od której odpalana jest następna, nic nie traci, jeżeli nawet zgaśnie. Na ekranie widzicie link do materiału, który pokaże Wam, czym jest system zarządzania czasem. Jest to materiał zupełnie bezpłatny. Po tej stronie macie subskrypcję, do której zapraszam. Po drugiej stronie mamy film, połączenie z filmami, które nawiązują do tej tematyki. Zapraszam do komentarzy. Życzę wszystkiego skutecznego. Krzysztof Sarnecki, Quest Change Managers.